Państwa, którzy przyszli na konferencję prasową. Witam media, które nigdy nie zawodzą i starają się dobrze i rzetelnie, obiektywnie informować. Przed nami za moment, za parę dni wybory do Parlamentu Europejskiego i w związku z tym dzisiaj ta konferencja. Jeszcze raz powtórzę temat, dlaczego warto, a nawet trzeba głosować w tych wyborach. Ze mną są goście znakomici. Zacznę od profesora tutaj Jacka Potockiego, kierownika Katedry Gospodarki Przestrzennej Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu, Wydziału w Jeleniej Górze. Jest ze mną wiceprzewodniczący Związków Zawodowych pan Bogusław Wojtas, zastępca przewodniczącego Zarządu Regionu N S Z Z Solidarność. No i jest oczywiście pan Ireneusz Łojek, szef Jeleniogórskiego Prawa i Sprawiedliwości. Nasza konferencja będzie miała dwa aspekty. Jedna rzecz to i sprawa wydaje się najistotniejsza, to przekonanie Polaków, przekonanie mieszkańców Jeleniej Góry, Kotliny Jeleniogórskiej, dawnego województwa jeleniogórskiego, bo tutaj głównie media obecne docierają, ale też niektóre na cały Dolny Śląsk, do tego, aby w tych wyborach wziąć udział. Oczywiście wziąć udział i zagłosować, to jest najważniejsze. Nie ukrywam, że ja agituję, żeby głosować na Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast to jest tak, że te wybory są ważne. Ważne są z punktu widzenia Polski, ważne są z punktu widzenia województwa dolnośląskiego i ważne są, są z punktu widzenia miast, miast powiatowych dawnego województwa jeleniogórskiego, ponieważ w Unii Europejskiej decyduje się bardzo wiele prawa, które później jest do Polski, użyję takiego słowa, implementowanego, a więc wdrażanego, czy nasze prawo w jakiś sposób dostosowywane do Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej decydują się wartości, wokół których będziemy budować nasze szkolnictwo, oświatę, a nawet budować rozwój, i decydują się pieniądze, w jaki sposób będą, będą pieniądze, duże pieniądze będą dzielone, w jaki sposób kanały i strumienie pieniędzy będą y, organizowane na różne sfery naszego życia. I to jest bardzo ważna kwestia. Ja chcę też pokazać, że Prawo i Sprawiedliwość to partia, która otacza się różnymi środowiskami, ale środowiskami eksperckimi. I tutaj przedstawicielem takiego środowiska jest pan profesor Jacek Potocki. My współpracujemy w skali ogólnopolskiej i to jest w tym wypadku zaplecze moje i, i naszej partii tutaj w regionie, ale też i nie ukrywam, że w mojej działalności parlamentarnej w Sejmie.
Ale my też na listach i w naszym, można powiedzieć, na froncie walki polityczno-merytorycznej też są profesorowie. Jesteśmy klubem parlamentarnym, który ma najwięcej profesorów, a także na naszych listach jest bardzo dużo ludzi z dyplomami, z prof-, jest bardzo dużo ludzi z tytułem profesorskim, z tytułem doktorskim. Dla nas bardzo ważna jest merytoryka, ale ważna jest współpraca z ludźmi, którzy najlepiej znają problemy pracownicze, problemy Polaków, problemy świata ludzi pracy. Stąd współpraca ze Związkiem Solidarność Moja i stąd tutaj będę prosiła o zabranie głosu pana Bogusława Wojtasa. Jest tutaj z nami szef Prawa i Sprawiedliwości, który też powie parę zdań, dlaczego trzeba tutaj i znana jako radny miasta Jeleniej Góry już drugą kadencję bardzo dobrze zna problemy jeleniogórzan i wie, że pewne sprawy decydują się w ratuszu, ale pewne sprawy decydują się już na etapie podziału środków unijnych. Dzisiaj moja rola będzie ograniczona, ja będę bardziej prosiła, żeby goście się wypowiedzieli i zanim jeszcze oddam głos, chcę powiedzieć, że my w odróżnieniu do innych ugrupowań politycznych nie wystawiamy celebrytów, wystawiamy ludzi kompetentnych, z doświadczeniem parlamentarnym, z doświadczeniem naukowym. Tacy ludzie są na naszej liście. Liderem naszej listy jest były wiceminister gospodarki pan Dawid Jackiewicz, poseł trzech kadencji, były wiceprezydent Wrocławia. Na miejscu drugim jest były minister, były minister kultury i dziedzictwa narodowego pan Kazimierz Michał Ujazdowski. Na trzecim miejscu jest wieloletnia samorządowiec, poseł dwóch kadencji pani Anna Zalewska. Na tej liście też jestem jak Marzena Machałek, tutaj myślę, że dosyć znana posłanka ziemi jeleniogórskiej, poseł trzeciej kadencji. Zachęcam do głosowania w tych wyborach. Do, na, do tych wyborów trzeba iść i trzeba głosować na ludzi, którzy gwarantują, że będą bronić nasze polskie, nasze jeleniogórskie interesy w Unii Europejskiej. Oddaję głos profesorowi Jackowi Potockiemu.
Bardzo dziękuję. Chciałbym w imieniu własnym, a także moich kolegów z uczelni powiedzieć na początku, że nie angażujemy się czynnie w działalność polityczną. Żaden z nas nie należy do partii, ale chcemy wspierać tych, którzy chcą zrobić coś pożytecznego dla kraju, dla naszego regionu czy dla samej Jeleniej Góry. I dlatego zdecydowaliśmy się poprzeć panią posłankę i całą listę Prawa i Sprawiedliwości w wyborach do Europarlamentu. Proszę Państwa, dlaczego? Uważamy, że Unia Europejska potrzebuje zmian.
I działania na rzecz tych zmian zapowiada właśnie Prawo i Sprawiedliwość. Nie podzielamy opinii, że najważniejsze jest to, by płynąć w głównym nurcie. Unia Europejska trochę znalazła się w tej chwili jakby na rozdrożu i trzeba przywrócić to, co stało u podstaw budowania wspólnoty europejskiej, zasadę pomocniczości. A w chwili obecnej jakoś tak się składa, że największe sukcesy Unia odnosi w działaniach typu narzucanie nam, jakie żarówki mamy stosować, w jaki sposób kiełbasę wędzić i tego typu działania, przy których, jak się okazuje, pod szczytnymi hasłami przemyca się wąskie, partykularne interesy i, i tak się ciągle składa, że niekorzystne rozwiązania dla nas, naszych przedsiębiorców, czy nas jako konsumentów. Uważamy, że należy to zmienić i dlatego jesteśmy skłonni popierać Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję.
Chciałbym przeczytać fragmenty listów rekomendacyjnych, jakie skierowali też pracownicy naszego wydziału. I tak. Pani poseł Marzena Machałek należy do najbardziej aktywnych posłów z naszego regionu, o czym świadczy duża ilość interpelacji i zapytań poselskich. Z perspektywy swojej domeny naukowo-badawczej, którą jest logistyka, za szczególnie istotne uważam interpelacje związane z rozwojem infrastruktury transportowej. Jestem przekonany, że aktywność poselska pani Marzeny Machałek zasługuje na najwyższe uznanie i dowodzi, że jest to osoba, która będzie godnie i skutecznie reprezentować nasze interesy w Parlamencie Europejskim. Profesor Jarosław Witkowski, kierownik Katedry Zarządzania Strategicznego i Logistyki. Dodam tylko, że właśnie infrastruktura transportowa, w dużej mierze jej rozwój uzależniony jest od decyzji, które zapadają na szczeblu ogólnoeuropejskim, a dla nas tutaj w zachodniej części Dolnego Śląska istotne są, istotny jest rozwój chociażby trasy S trzy, która jest fragmentem jednego z transeuropejskich korytarzy. I druga opinia. Doceniam zdolność pani poseł przyciągania i łączenia we wspólnym działaniu przedstawicieli różnych środowisk. To ważne, gdy myśli się o polityce w kategoriach wyzwań i wprowadzania koniecznych zmian społecznych i ekonomicznych. Jestem pewien, że aktywność pani poseł w widoczny sposób wpłynie na uchwały i postanowienia Parlamentu Europejskiego. Profesor Mieczysław Morawski, Katedra Nauk o Przedsiębiorstwie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za te rekomendacje i dziękuję za takie wprost poparcie naszego ugrupowania. Oddaję głos panu wiceprzewodniczącemu Bogusławowi Wojtasowi. Bogdanie, proszę cię bardzo.
Okay. Dzień dobry Państwu. Zapewne zapytacie, dlaczego Związek Zawodowy Solidarność na konferencji prasowej kandydatki do Europarlamentu. Proszę Państwa, dlatego, że to, co powiedział mój przedmówca, pan profesor, dzisiaj wiele decyzji zapada w Unii Europejskiej. Decyzji z zakresu nie tylko prawa pracy, które później jest poprzez czy to dyrektywy, czy zarządzenia Brukseli, wdrażane do prawa krajowego. Solidarność uważa, że Unię Europejską należy odnowić, odświeżyć. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie tylko zależy wpływ Unii Europejskiej, czy też podejmowanych decyzji na prawo krajowe z zakresu prawa pracy, ale również i gospodarcze. Poproszę Państwa, zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Kto dzisiaj ma największy interes w tym, aby jednak bezpieczeństwo energetyczne kraju naszego było lekko zagrożone? Wiadomo, jakie państwa, ja nie będę wymieniał. Wprowadzając dyrektywę o stosowaniu C O dwa, czyli emisji dwutlenku węgla do atmosfery, spowoduje, że tysiące miejsc pracy w naszym kraju zostanie utraconych. Solidarność mówi, nie chcemy takiej Unii. Chcemy Unii faktycznej, która była na początku, o której była mowa cały czas, że będzie to Unia sprawiedliwa i równa dla wszystkich krajów, dla wszystkich państw. Nie mówi się, proszę Państwa, nie mówi się również w Unii Europejskiej o tak ważnych problemach jak chociażby ochrona zdrowia. Tutaj pani poseł wspomniała o, o edukacji. Skoro znajdowały się pieniądze w Unii Europejskiej na infrastrukturę, czyli budowę dróg, znajdźmy też pieniądze również na ochronę zdrowia w poszczególnych krajach. Skoro możemy budować autostrady, nie mamy nic przeciwko temu. Jak najbardziej tak, ale zwróćmy uwagę, że obywatele Europy starzeją się. Ostatnio byłem na konferencji również z panią poseł, gdzie naukowcy stwierdzili jednoznacznie, że w przeciągu kilkunastu, kilkudziesięciu lat najstarszymi obywatelami Europy będzie Polska. Będziemy mieli najstarszych obywateli i to, to jest takie zagrożenie główne. Dlaczego Solidarność jest na konferencji Prawa i Sprawiedliwości? Dlatego, że to jest jedyne ugrupowanie, które prowadzi konstruktywne rozmowy z Solidarnością. Nie tylko na szczeblu regionalnym czy wojewódzkim, ale również i krajowym. I to, co powiedział kiedyś przewodniczący Komisji Krajowej.
Solidarność chce uczestniczyć w polityce, ale w polityce opartej na obustronnych ustaleniach i zrozumieniach stron. Nie może być tak, że ktoś nam coś proponuje, a w zamian za to nic nie idzie. Prawo i Sprawiedliwość rozmawia z nami, pomaga nam w wielu, wielu konfliktowych sytuacjach i tego przykładem jest pani poseł Machałek, która chociażby przy okazji, kiedy doszło do drastycznych naruszeń prawa pracy, wręcz z postępowaniem prokuratorskim, jako jedyny poseł, chociaż apelowaliśmy do wszystkich posłów ziemi jeleniogórskiej, żeby podjęli interwencję w zakresie e, zakładu, jakim jest Jelchem Polimery. To tutaj z Jeleniej Góry. Ludzie zostali na bruk wyrzuceni, tylko pani poseł Machałek się zajęła. Dlaczego warto pójść jeszcze na te wybory i warto głosować na PiS? Dlatego, że PiS jest ugrupowaniem, które zadba o interesy zarówno pracownicze, jak i interesy obywateli tutaj naszego okręgu. Dlaczego warto pójść na te, na te głosowanie? Bo chcę przypomnieć również słuchaczom i widzom o tym, że im mniejsza frekwencja wyborcza, tym mniejsza ilość mandatów z danego okręgu. Bo to jest też bardzo ważne. Duże, duże ugrupowania liczą na to, że ta frekwencja będzie różna, po to, żeby przejąć mandaty do tych okręgów wyborczych, w których frekwencja będzie wyższa. Tak, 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 tak jest stworzona ordynacja wyborcza do wyborów do Europarlamentu. Solidarność zachęca wszystkich, aby pójść i głosować, a przede wszystkim wziąć czynny udział w, tej, w tych wyborach, tak jak powiedziałem na wstępie, ponieważ wiele decyzji dzisiaj zapada w Brukseli, które są później przed, przedkładane na prawo krajowe, a niejednokrotnie bardziej szkodliwe, jeżeli chodzi o te, które mamy obecnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz poproszę o zabranie głosu pana radnego, przewodniczącego Ireneusza Jajka.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, swoją wypowiedź rozpocznę od nawiązania do słów pani poseł Marzeny Machałek, a mianowicie, czy warto zaangażować się, czy warto poświęcić godzinę, dwie godziny, żeby pójść i oddać swój głos w nadchodzących wyborach do Europarlamentu. Oczywiście tak. Dlaczego? To, o czym już była wcześniej, o czym była wcześniej mowa, to nie jest prawdą, że my nie decydujemy o tym, jaka, jaki będzie kształt Europy. Nie będziemy decydowali, że jeżeli będziemy stali z boku. Jeśli już mówiliśmy o kwestii pakietu energetycznego, o którym się dosyć głośno mówi, natomiast z perspektywy zwykłego zjadacza chleba trzeba sobie powiedzieć jasno. Jeśli nie będziemy go w stanie renegocjować, to będziemy musieli zmienić sposób, technologię produkcji energii elektrycznej w Polsce. To znaczy za, w perspektywie najbliższych lat zapłacimy dwu lub trzykrotnie więcej za prąd. My jako zwykli mieszkańcy, ale również przemysł polski, to znaczy przemysł polski przestanie funkcjonować albo będzie bardzo mocno ograniczony. Te decyzje zapadają w Brukseli.
Decyzje Brukseli zapadają sposobu, dotyczące sposobu alokacji środków przeznaczonych na programy pomocowe dla takich krajów jak Polska. To się wprost przekłada na możliwości pozyskiwania tych środków, na przykład przez miasto Jelenia Góra. Jeżeli nie będziemy mieli na to wpływu, to będziemy musieli się dostosować do tych, którzy za nas zadecydują. Dlatego bardzo ważne jest to, aby Państwo zechcieli pójść na wybory, oddać swój głos i oddać głos na Prawo i Sprawiedliwość, ponieważ my jesteśmy partią, która nie mówi, co zrobi, tylko zrobi. Rządząca partia mówi cały czas, co ona będzie robiła i składa obietnice. Jeśli Państwo zechcecie cofnąć się nieco wstecz, sięgnąć pamięcią do tego, co, jakie obietnice były składane, a co zostało zrealizowane, jak chociażby sławna kwestia dotycząca niepodnoszenia podatków, którą swego czasu oficjalnie składał premier Tusk i co zostało później zrobione, to zwróćcie Państwo uwagę, to jest partia, która opowiada, prowadzi tak zwaną narrację, tak? Opowiada bajki. Nie możemy się to, proszę Państwa, dać złapać, ponieważ to będzie nas wszystkich kosztowało. Nas jako obywateli, nas jako podatników, nas jako mieszkańców Polski, jako mieszkańców Jeleniej Góry. Na naszych listach, jak już było powiedziane, nie ma celebrytów, nie ma byłych sportowców, są fachowcy. Jednym z takich fachowców niewątpliwie jest pani poseł Marzena Machałek.
Dziękuję za dobre słowa.
Osoba z Jeleniej Góry, która jeżeli znajdzie się w Parlamencie Europejskim, na pewno zadba o interes Polski, o interes Dolnego Śląska i o, o interes naszego miasta. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tak jak, tak jak mówiłam, najważniejsze jest działanie. Działanie na rzecz dobra wspólnego i tak rozumiem politykę zarówno w parlamencie krajowym i tak będę rozumieć swoją działalność polityczną w Parlamencie Europejskim. Najważniejsze, proszę Państwa, to iść i zagłosować. Zagłosować na ludzi odpowiedzialnych, przygotowanych, na ludzi, którzy wiedzą, po co tam idą. Na listach Prawa i Sprawiedliwości są ludzie odpowiedzialni, są ludzie kompetentni, są ludzie, którzy chcą Unię Europejską zmieniać. Moje hasło na ulotkach, moje hasło to Unia Europejska stoi na głowie, my postawimy ją na nogach. My wiemy doskonale, że nie takie były intencje ojców założycieli, którzy bardzo mocno, Unii Europejskiej, którzy bardzo mocno opierali się na wartościach chrześcijańskich. Dzisiaj Unia Europejska, zamiast rozwiązywać problemy poszczególnych krajów, bardzo mocno koncentruje się na liberalno-lewackich ideologiach. Właściwie koncentruje się na tym, by zdobyły dominację Niemcy by zdobyły, domina- by zdobyły dominację kilka, by zdobyło dominację kilka krajów, którzy, które już w tej chwili są krajami bogatymi. My nie zgadzamy się na Unię, która podporządkowuje biednych bogatszym. My nie zgadzamy się, by Unia Europejska to była pogoda dla bogaczy albo, albo wyspa szczęśliwości dla niektórych. Unia Europejska ma służyć narodom, a nie narody Unii Europejskiej. I oczywiście naszą koncepcją jest to, byśmy zachowali wielką niezależność, suwerenność zarówno w sferze obyczajowej wartości, jak i w sferze naszej polityki zagranicznej, jak i w sferze gospodarczej. Natomiast uważamy, że pewne bezpieczeństwo działania, Unia powinna pracować na rzecz bezpieczeństwa energetycznego, na rzecz bezpieczeństwa w ogóle poszczególnych państw, które do tej Unii Europejskiej należą. Uważam, że nasza opcja, nasza drużyna, która wejdzie do Europarlamentu, będzie gwarantować walkę o nasze polskie i poszczególnych regionów interesy i że będziemy reprezentować wartości chrześcijańskie i będziemy walczyć o to, żeby nie tylko rozwijały się wielkie ośrodki, ale rozwijały się takie ośrodki jak Jelenia Góra, Kamienna Góra, Lwówek, Zgorzelec, Legnica. I jeżeli nie wymieniłam jakiegoś z czternastu powiatów, to tylko dlatego, że, że o te wszystkie powiaty tutaj chodzi. Nie może być ta, nie może być tak, że strumień pieniędzy jest tylko na bogatych tak samo w Polsce, a inne miasta mają się wyludniać. Musimy walczyć o prawdziwie zrównoważony rozwój, a to, jaki będzie rozwój, decyduje się też w Unii albo w bardzo dużym stopniu w Unii Europejskiej. Dziękuję.